Hej, hej, witajcie w kolejnym filmie i dzisiaj mamy film drugich szans. Coś takiego, tak mi się wydaje, że to chyba będzie dobre określenie, ponieważ wzięło mi się to z tego, że postanowiłam dać kolejną, w zasadzie to nie będzie druga, to będzie już z piąta szansa, podkładowi Smashbox Full Cover, ale wcześniej nie miałam takiego <laughs> fajnego pędzla do nakładania podkładu jak teraz, czyli Real Techniques tej serii Blue B03. Naprawdę ten pędzel odmienił mój sposób nakładania podkładu i sposób też patrzenia na właśnie nakładanie podkładu pędzlami. Naprawdę jest rewelacyjny i pomyślałam sobie, że może warto na przykład wypróbować z powrotem ten podkład, bo to był jeden z nielicznych podkładów, które tak strasznie źle mi się nakładało i pędzlem, i gąbeczką, że no naprawdę to był jeden z gorszych podkładów. I pod tamtym filmem, pod pierwszym filmem, w którym testowałam ten podkład, dostałam bardzo dużo komentarzy, że jednak mimo wszystko za dużo nałożyłam tego podkładu, więc chcę mu dać kolejną szansę. Tak jak mówię, to nie do końca będzie druga, bo w tamtym filmie już kilka razy go próbowałam, ale też zebrałam troszkę produktów, których albo nie używałam od dawna, bo mi się nie do końca podobały, albo niedawno użyłam i też mi się nie do końca spodobały, więc chcę im dać ponownie drugą szansę, czy też którąś szansę, zobaczyć, czy może moje zdanie na ten temat się zmieniło i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Nie w każdej jakby kategorii twarzowej mam takie kosmetyki, bo jeśli chodzi o korektor, tusz i coś do brwi, no to mam tutaj całkowicie nowe rzeczy. Natomiast przy innych, no to zobaczymy, co z tego wyjdzie, więc zaczynamy od podkładu, więc tutaj jeszcze mam troszeczkę tego podkładu, jak widzicie. Ja go mam w kolorze 03 i zrobię to troszkę inaczej teraz. Tak jak przyglądałam się innym filmom, jak patrzyłam, jak inni nakładają ten podkład, to większość osób wyciskała ten podkład na dłoń, więc ja powiedzmy, że wyciskam go na dłoń, co prawda nie bardzo wiem, ile go powinnam na tą <laughs> dłoń wycisnąć, więc załóżmy, że nie wiem, myślicie, że tyle wystarczy. Biorę pędzel. I oni to robili tak, że oni ten podkład tak wpracowywali w ten pędzel i potem stąd nakładali na twarz. Więc ja zrobię to samo i zobaczymy, spróbuję bardzo szybko pracować, jednocześnie mówiąc w ogóle jakieś... Ło! Jakie krycie! Jak spojrzałam w podgląd, mówię, ja pierdziu. No, więc co ja mówiłam? Widzicie, już zgubiłam wątek, bo się skupiłam na tym podkładzie. Więc ja spróbuję bardzo szybko nim pracować, jednocześnie właśnie próbując do Was mówić, żeby to było powiedzmy, że w czasie rzeczywistym, bo przynajmniej wtedy się jakoś lepiej ogląda, jak człowiek nakłada, niż jak nic się nie dzieje. I zobaczymy, czy po prostu moje zdanie będzie troszeczkę inne. No nie jestem, nie, no nie wiem, na razie nakładam. Na razie naprawdę ciężko pracuję, żeby to Dobrze nałożyć, aż mnie ręka normalnie rozbolała. Tak się kurde tutaj stwierdzam, że muszę namachać. Ale ogólnie faktycznie no w sumie nie ma go dużo. Koloryt jest wyrównany. Jeszcze staram się, żeby tutaj właśnie przy tych newralgicznych miejscach, czyli przy nosie i przy ustach, on był dobrze rozłożony. No i chyba tyle, no nie jestem w stanie więcej nałożyć. Już zresztą jak przecieram, no to widzę, że już jakby więcej nie dokładam. Na dłoni mi już została tylko i wyłącznie plama. Więc przybliżę Was, żebyście mogli zobaczyć, jak ten podkład w tej chwili wygląda. Więc na dosyć dużym zbliżeniu można go zobaczyć. Teraz nałożę sobie jakiś korektor i w zasadzie mam tylko dwa korektory w tej chwili do wyboru. Moment. Więc jak mówiłam, mam dwa korektory do wyboru. Albo mam Hudę, której nie wyrzuciłam, no bo tutaj nie ma takiego aplikatora, którym bym dotykała do oczu, albo mam Benefit. Ponieważ Benefit ostatnio dosyć często używałam, no to weźmiemy Hudę, więc wyciskam sobie ją, widzicie, bo ona ma taki aplikator. Jeżeli ktoś by nie wiedział, jak wygląda korektor Hudy, to jeszcze tak pokażę. Więc wyciskam, zdejmuję z aplikatora. No, kolor będzie na pewno jasny, jak zresztą widać, ale postaram się go jakoś tak dobrze wpracować. Gdzieś miałam mokrą gąbeczkę przygotowaną, tutaj przed samym nosem leży. I szybko ją wpracuję, no bo ten podkład Smashboxa bardzo szybko zastyga, więc ja nie chcę, żeby mi się korektor odcinał, tylko żeby mi się to jakoś tak ładnie tutaj, wiecie, połączyło. Zobaczymy, na ile mi się to uda. Ok, więc korektor połączony i teraz kosmetykiem jakby drugiej szansy, chociaż nie do końca jest to druga szansa, jest po prostu puder Laury Mercier. Bardzo dawno go nie używałam, bo on już tak dobrze matu nie utrzymuje jak na przykład puder Too Faced, puder Sephory, puder Golden Rose, więc naprawdę bardzo, bardzo rzadko po prostu po niego sięgam. Ale skoro Smashbox ma być tak bardzo matujący i ma tak dobrze utrzymywać mat, coś mam wrażenie, że pod tymi oczami powinno być ok. No to pomyślałam sobie, że może w takim razie wrócimy do Lory i przetestujemy go z Lorą, więc delikatnie, niewielką ilość biorę na gąbeczkę, żeby wpracować tutaj właśnie w te obszary, w których ja się najbardziej przytłuszczam, czyli przy skrzydełkach nosa i przy brodzie. Ostatnio przeglądałam swoje filmy z testami podkładów, stąd też w ogóle wzięła mi się ta też koncepcja, żeby ponownie przetestować ten Smashbox. I zauważyłam, że zawsze to samo mówię w każdym teście, ale wiecie, czasami jest tak, że po prostu może na kanał przyjść osoba, która jest zainteresowana tylko i wyłącznie testem tego konkretnego jednego podkładu i nie ogląda wszystkich filmów na bieżąco, więc nie wie, że <laughs> to są na przykład newralgiczne obszary, w których ja się najbardziej przytłuszczam. Biorę malutkim pędzelkiem też Lorę tutaj pod oczy. Cały czas jak patrzę, to mam wrażenie, że pod oczami jest strasznie jasno, ale jak patrzę normalnie w lusterko, to tego tak bardzo nie widzę. Oraz Teraz stąd, bo na wieczku mi jeszcze trochę zostało, a tutaj jest troszkę pudru, więc stąd biorę troszkę pudru na duży pędzel i przypudrowuję pozostałe partie na twarzy. Przy okazji też zmiatając ewentualny nadmiar, który mogłam tutaj pozostawić gąbeczką. W międzyczasie zrobiłam sobie brwi, a teraz przechodzę właśnie do kolejnego produktu, któremu daję kolejną szansę. Jest to bardzo duża paleta z Benefitu, to jest Cheek Parade. Kupiłam ją już bardzo, bardzo dawno, dawno, dawno temu i praktycznie jej nie używam. Nie używam jej głównie dlatego, że ona jest po prostu wielka i gdzieś zawsze leży na dole szafy. Po drugie jednak Hoola i Hoola Lite są troszeczkę, mam wrażenie, dla mnie za jasne. Ale spróbujemy. Może na przykład, nie wiem, inaczej będę nakładać teraz te produkty i może, nie wiem, coś się zmieni, więc muszę tylko wygrzebać mój pędzelek do bronzera, więc biorę ten z czego to jest, ciągle zapominam, to jest Boho. I zacznę najpierw od Hoola Lite, więc nabieram, ona się strasznie, strasznie pyli, ale mam wrażenie, że ona jest po prostu taka bardzo ciepła, że ona jakby na kontur nie bardzo się nadaje, a ja z kolei w ciepłych bronzerach, nie wiem, ja się sobie w ciepłych bronzerach nie podobam, po prostu. Uważam, że przy mojej skórze ciepłe bronzery po prostu wypadają pomarańczowo i takie samo mam wrażenie w tej chwili, jeśli chodzi o tą Hoolę Light, a ona jest przecież naprawdę bardzo, bardzo jasna, więc niedobrze, <laughs> bo ja dzisiaj miałam w planach wyjść, więc <clears throat> no mam nadzieję, że to się uda jakoś ograć i że to jakoś ładnie będzie wyglądało. No, chyba jednak nie zmieniam zdania i nie do końca mi się ona jednak podoba i jest jednak zbyt ciepła i właśnie wychodzi zbyt pomarańczowo i po prostu mam wrażenie, że do mojej karnacji, nie to, że to jest zły produkt, no ładnie się nałożył, tak, ale do mojej karnacji to nie jest po prostu dobry produkt. Teraz kolejnym produktem, to jest całkiem nowy produkt, który niedawno używałam i też nie do końca mi się spodobał, ale spróbujemy dzisiaj do niego podejść drugi raz. To jest ten róż z Collistara i ja go mam w kolorze 14 Pesca. I to jest taki dosyć dziwny kolor, bo on jest taki, widzicie, bardzo ciemny, ale z kolei jak się, nie wiem, zrobi na przykład swatcha, czy nawet na palcu, to on dosyć mocno błyszczy, a jednak nie daje takiego koloru różu za bardzo. Nie wygnę tak ręki, źle to zrobiłam. No dobra, ale spróbujemy, więc teraz wezmę go na przykład na taki skośny pędzelek z Biedronki. Delikatnie go nałożę, widać, że troszkę się go wzięło, ale trochę mi się łączy z tym bronzerem, nie wiem, czy to był dobry plan w sumie.
Mam wrażenie, że więcej z niego zostaje błysku niż koloru, więc nie wiem, czy jego trzeba więcej nałożyć, jakoś mocniej podłubać pędzlem. Te stuki to ja otrzepuję pędzel, żeby nie było, może na przykład zamiast przecierać, to trzeba tak sobie go wklepać tutaj. No jednak chyba ten kolor też niezbyt dla mnie, zwłaszcza że on się tak trochę zlał z tą z hulą, dobrze chciałam powiedzieć z hulą, więc no jakby nie do końca mi to pasuje. No i teraz w zasadzie ostatni produkt, jakby któremu daję drugą szansę, no bo w zasadzie zostały usta, oczy i tusz, więc tusz mam nowy, a na usta pomadki to w zasadzie wszystkie lubię. To jest paletka Naked i jest to Urban Decay Naked Basics 2. Pełna matów, takich matów, które są niby użytkowe, ale ja jakoś nigdy nie byłam zadowolona po prostu z makijażu, jaki tą paletką mi wychodził. Pomimo tego, że nawet trochę ją próbowałam używać i nawet widać pewnego rodzaju tam dzigania pędzelka. Więc no, damy jej kolejną szansę dzisiaj. No dobra, więc na powiekach mam już nałożoną bazę Anastazji, bo wiem, że ona jest dobra. Biorę pędzelek Maxi 11 i zacznę chyba od tego trzeciego cienia. On się nazywa Frisk i spróbujemy po prostu nim zaznaczyć załamanie powieki. Następnie na ten sam pędzel wezmę nie kolejny cień, tylko jeszcze kolejny, czyli ten nieco ciemniejszy, bo ten mam wrażenie, że jest trochę ciepły w porównaniu do tego, więc chcę wziąć ten. On się nazywa Primal, więc też na ten sam pędzel. One się bardzo mocno sypią, strasznie się sypią. Już powiedziałabym nawet, że sypią się bardziej niż cienie Anastazji, co jest w sumie dziwne, bo cienie Anastazji się naprawdę bardzo sypią, ale tutaj no mam wrażenie, że jakby trochę więcej, więc tu już jakby zostaje tylko i wyłącznie w zewnętrznej części powieki. No powiem Wam, że kurczę, sypią się, ale dosyć ładnie się rozcierają. Nie wiem, może kiedyś po prostu miałam inne oczekiwania co do cieni, albo nie umiałam się nimi tak posłużyć, albo miałam, nie wiem, inne pędzle, które nie nabierały tak produktu, albo nie umiałam ich rozetrzeć, nie wiem, ale powiem Wam, że no w sumie całkiem, całkiem, całkiem. Nawet bym powiedziała, że chyba trochę za dużo tego nałożyłam, więc wezmę teraz Maxi piątkę. Biorę ten najjaśniejszy cień, nakładam go na piątkę i powyżej tego wszystkiego tutaj to rozcieram, bo naprawdę <laughs> mam wrażenie, że jednak za dużo ich trochę nałożyłam.
I się okazało, że ten najjaśniejszy jest chyba taki lekko satynowy. Mam wrażenie, że teraz strasznie mi się tutaj wszystko błyszczy. Myślałam, że on jest matowy. Tak patrząc na te wszystkie kolory, to myślałam, że ten jest matowy, a jak zrobiłam tutaj tak, przejechałam po ręku, to wygląda, że on ma jednak taki delikatny połysk. No cóż. Biorę teraz kolejny pędzelek Maxi i tym razem jest to 12 i biorę ten najciemniejszy kolor, on się nazywa Undone i będę nim przyciemniać już tylko i wyłącznie tutaj zewnętrzny kącik. A następnie jeszcze takim dużym puchatem właśnie maksineczkowym rozblendowałam wszystko. I w zasadzie, słuchajcie, to tyle, co mogę wykonać tą paletą, bo nie mam tutaj żadnego błysku, żeby sobie na przykład nałożyć na wewnętrzną stronę. Mogłabym w sumie płaskim pędzelkiem i to jest Maxi 29 nałożyć ten jasny, on się nazywa Stark, i po prostu ten jasny nałożyć od wewnętrznego kącika, żeby wyrównać sobie lekko to całe cieniowanie, znaczy cieniowanie, no w sumie od wewnętrznego kącika to mam już tylko bazę, już tutaj nic innego nie miałam, ale żeby to w ten sposób wyglądało. Ale powiem Wam, że brakuje mi nieco jakiegoś błysku. Chciałabym, żeby coś tutaj lekko połyskiwało, więc chyba się zaposiłkuję jakimś po prostu innym cieniem z innej paletki, tak żeby po prostu to wyglądało dobrze. I mam tutaj pod ręką paletkę Anastazji Sultry i tutaj jest taki srebrny odcień, który się nazywa Cyborg, więc biorę go delikatnie na palec i tylko tak trochę po prostu sobie nim poklepię po powiece, po prostu żeby coś odbijało światło. Ja nie chcę, żeby tutaj był jakiś taki bardzo mocny turbobłysk, tylko po prostu, żeby coś odbijało światło i żeby to jakoś tak ładnie się tutaj łączyło. Więc tak to wygląda. Więc ja w tej chwili, no już w zasadzie zostało mi tylko wytuszowanie rzęs, więc zrobię to już poza kamerą i zaraz do Was wrócę. Dobra, makijaż jest wykończony. Cały czas używam tego tuszu Ciate, chociaż wygrzebałam, że mam jeszcze ze dwie miniaturki nieotwarte, na przykład Marka Jacobsa. Więc możliwe, że niedługo sobie otworzę, żeby tam zobaczyć, wiecie, jak te miniaturki się sprawdzają. A na ustach MAC, tylko że jest to limitowanka z Nicki Minaj, to było Nicki's Nude, ale akurat tak mi pasuje tutaj do tego ciepłego bronzera i różu. I jednak no nie do końca ani bronzer, ani róż nie za bardzo mi się podobają i Chyba znowu wrócą gdzieś na dno szuflady i nie będę ich używać, albo znajdę jakiś, nie wiem, inny dom dla nich. Zobaczymy. Natomiast tak naprawdę jestem najbardziej ciekawa tego podkładu. Jestem najbardziej ciekawa tego, jak on po prostu się utrzyma w ciągu dnia. Więc którą mamy? Mamy w tej chwili godzinę 10:10. Więc myślę, że na koniec dnia po prostu wrócę do Was, żeby Wam pokazać, jak on się utrzymał, czy on utrzymał mat, jak to wszystko w ogóle wygląda. No jestem bardzo ciekawa. W tej chwili nie wygląda to najgorzej. Ja Was troszeczkę zaproszę tutaj do przodu, żebyście mogły to zobaczyć. Więc wygląda całkiem, całkiem ok. Na pewno wygląda lepiej niż w tym filmie, który nagrywałam. Bo w tamtym filmie no nie wyglądał dobrze, ale widziałyście, że zdecydowanie mniej w tej chwili go nałożyłam, więc może to jest klucz do sukcesu z tym podkładem i wtedy zobaczymy. Może będę musiała jakby przeprosić się z nim, w sensie zmienić moje zdanie i dać Wam znać, że po prostu warto go spróbować. No ale to jeszcze zobaczymy, więc ja w takim razie na tą chwilę kończę i widzę się z Wami dopiero wieczorkiem. No i mamy koniec dnia, więc czas sobie podsumować w zasadzie. Głównie skupiam się na podkładzie, chociaż jego zostawię na koniec. Jeśli chodzi o cienie, bo o nich nie powiedziałam chyba w podsumowaniu porannym, no to powiem Wam, że jestem zaskoczona, bo nawet mi się podobają. Brakuje mi tu, co prawda, w tych cieniach jakiegoś właśnie błysku, brakuje mi czegoś, czym mogłabym rozświetlić wewnętrzny kącik, chociażby po to, żeby paleta była taką paletą, którą mogę zabierać ze sobą na podróż i już się o nic nie martwić. Tak jak na przykład paletki Hudy właśnie takie są, bo one zawierają i maty, i błyski, jak na przykład Huda Nude Light, ale też te poprzednie również. No tak w tej właśnie mi tego brakuje i jeśli miałabym ją zabierać, no to jeszcze musiałabym wziąć jakąś jedną paletę, żeby mieć błyski, więc w tym momencie no to już mogę wziąć po prostu paletkę Sultry, bo ona ma bardzo podobne kolory. Muszę tylko wyjąć pędzelek, który tutaj jest. Bo w zasadzie Sultry ma bardzo podobne kolory, w sensie ma też takie właśnie chłodne brązy, chłodne, szary, takie wiecie. Więc jeżeli już bym miała brać jedną, no to wtedy wezmę tą, bo ta ma błyski, a ta po prostu tego nie ma. I mi osobiście, jakby dla mnie, tak, mi tego w tamtej paletce brakuje. Wiadomo, że każdy lubi co innego i nie każdemu będą... Jeszcze raz, każdy lubi co innego i nie dla każdego brak błysków będzie jakimś problemem. I może być tak, że na przykład dla Was jakby samo to, że są maty, będzie idealne i właśnie to będzie dla Was idealna paletka na co dzień, gdzie właśnie robicie sobie make-up, no make-up, czy tam tylko po prostu zaznaczacie załamanie powieki i to wszystko, więc może być tak, że ta paletka będzie Wam odpowiadać, ale naprawdę jestem zaskoczona, bo przyznam się, że nie spodziewałam się, że jednak tak mi się będzie podobało. Ja wiem, że o tych paletkach się też często mówi, że one się blendują w zasadzie do jednego cienia, ale powiem Wam, że ja tego tak do końca nie widzę tutaj. Wydaje mi się, że to wygląda całkiem fajnie i podobnie do efektu, jaki uzyskuję, jeżeli używam podobnych cieni właśnie w paletce Anastazji Sultry.
Jeśli chodzi o bronzer, to tak jak mówiłam, nie podoba mi się, po prostu Hoola Lite jest dla mnie za ciepła, za pomarańczowa i mi się nie podoba. Jeśli chodzi o róż, to znowu kwestia koloru, po prostu na mnie ten kolor mi się nie podoba. Co tutaj jeszcze nowego było? No Lorę to znamy, no i w zasadzie teraz clue całego programu, czyli ten podkład. No jak widać, podkład matu za bardzo nie utrzymał, w ogóle z nosa mi zszedł. Nie wiem, czy ja się gdzieś uderzyłam czy coś, ale po prostu centralnie tutaj na nosie po prostu podkładu nie ma, mam jedną wielką czerwoną plamę. Nie wiem, czy po prostu uderzyłam gdzieś ręką czy coś, bo na pewno nie wycierałam nosa ani nic. Natomiast świeci się bardzo, więc na pewno matu po prostu nie trzyma, bo jeżeli miałby trzymać mat, no to nawet mając taką właśnie sobie lorę, powinien utrzymać ten mat, a tego nie zrobił. Plus jest taki, że się nie zważył. Plus jest taki, że powiedzmy, że wygląda trochę lepiej niż w tym moim pierwszym wrażeniu, więc trochę, częściowo odszczykuję to, co tam powiedziałam, że on nie jest jednak taki najgorszy po prostu, bo udało mi się okiełznać nakładanie tego podkładu, udało mi się to zrobić. Możliwe, że to właśnie, gdzie jest mój pędzel? Halo, o, tu. Możliwe, że to właśnie dzięki temu pędzlowi, możliwe, że on ma akurat tak jakby w taki sposób ułożone tutaj włosie, czy też tak bardzo gęste bądź niegęste włosie, że akurat z tym pędzlem dobrze idzie, no bo próbowałam nakładać go innymi pędzlami, nawet w tamtym pierwszym filmie i mimo wszystko niezbyt mi doszło, ale z drugiej strony może faktycznie nałożyłam go za dużo i może ten sposób nakładania z dzisiaj dla tego podkładu jest lepszy, czyli nie robienie kropek, tylko właśnie jakby branie go tutaj z dłoni. Więc ja sobie jeszcze z tym podkładem będę pracować. To raczej nie będzie podkład, po który sięgnę, bo jakby to nie jest święty graal, bo jakby pracę, którą trzeba włożyć w nałożenie tego podkładu, nie rekompensuje jakby nic, on się po prostu wcale dobrze nie trzyma. Naprawdę już równie dobrze, a jak nie lepiej, czasami trzyma mi się po prostu Revlon Color Stay, tak, który kosztuje 30 zł, a nie 150 zł, tak więc no... Może i nie jest taki zły, jak powiedziałam w tamtym filmie, ale jednak no nie jest też taki fantastyczny, więc dobrze, że dałam mu drugą szansę. Mam troszeczkę lepsze o nim zdanie, chociaż nadal nie fantastyczne, ale przynajmniej już jakby wiem też, jak z nim pracować i może będę mu dawać jeszcze szansę w przyszłości, tak powiedzmy, że jeszcze tam popróbuję może jednak z innymi kombinacjami. Jeżeli coś, to na pewno dam Wam o tym znać. Dobra, słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o ten film, taki film drugiej szansy. Nie było może zbyt dużo tych produktów i z częścią się przeprosiłam, jak chociażby z paletką Naked, chociaż nie do końca.
Jak właśnie z podkładem, chociaż nie do końca, no a jednak część produktów pozostała tak, jak ich nie lubiłam i nie byłam do nich przekonana, tak nadal nie jestem. Jestem ciekawa, czy Wy też macie takie produkty, które na przykład lubiłyście bardzo, albo na przykład ich nie lubiłyście, ale jakoś się ich nigdy nie pozbyłyście i właśnie sięgnęłyście po jakimś czasie i tak macie jednak inne zdanie na ich temat. Wiem, że część z Was nie trzyma w ogóle takich produktów, które się Wam nie sprawdzają, no bo nie macie miejsca, bo po co mają Wam zalegać i ja to też rozumiem, bo no jakby faktycznie po co trzymać takie produkty, które nam się nie sprawdzają. No ja akurat je miałam, więc przy okazji na przykład do tego filmu się one przydały. No dobra, więc ja w takim razie, dziewczyny, czekam na Wasze komentarze, idę już zmyć makijaż i też przypominam w przypadku tego podkładu, zresztą jak każdego, ale ten widzę szczególnie mocno, zwłaszcza jak na przykład miałam go na dłoni, on się bardzo mocno wżera w skórę, więc naprawdę pilnujcie bardzo dobrego demakijażu, jeżeli używacie tego podkładu. Generalnie jakiegokolwiek też, ale chodzi o to, że no, my potem możemy nawet nie widzieć, że on nam został na skórze, a potem będzie nam zapychał pory i będzie, wiecie, kuku, więc przy tym, ja po prostu przy tym wizualnie widziałam, że swatche, które na przykład nagrywałam wtedy w tamtym filmie i teraz nawet na dłoni, jak rano go miałam, po prostu wcale, wcale po zmyciu tak mydłem, czy tam, nie wiem, żelem do mycia twarzy wcale tak łatwo nie zeszło i nie zeszło też do końca, więc tylko Wam przypominam, że jeżeli macie lub próbujecie, lub macie próbkę tego, lub chcecie wziąć próbkę tego, to potem naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dokładnie umyjcie twarz, oczyśćcie całą twarz właśnie, bo ten podkład lubi się bardzo mocno trzymać naszej twarzy. Więc dobra, myślę, że to już tyle. Dziękuję Wam, dziewczyny, serdecznie za oglądanie, czekam na Wasze komentarze i do następnego filmu. Na razie, pa pa!